Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Mówisz, nic nie mogę na to poradzić, po prostu się martwię. Nie mów, że nie możesz nic na to poradzić. Powiedz, z Bożą pomocą mogę zrobić wszystko. Psalm 37, werset 1. Nie trap się. Czy ktoś tu z obecnych trapi się czymś? Nie trap się z powodu złoczyńców, ani nie zazdrość czyniącym nieprawość, tym, którzy nie są uczciwi i nie są prawi przed Bogiem. Jak trawa bowiem szybko zostaną wycięci i zwiędną jak świeże zioła. Innymi słowy, nie musimy się przejmować tym wszystkim, co się dzieje na świecie. Oczywiście chcemy się o to modlić. Chcemy robić wszystko, co Bóg nam mówi, ale martwienie się o to nie przyniesie niczego dobrego, bo Bóg ma wszystko pod kontrolą. On ma swój boski plan i nikt nie jest w stanie go powstrzymać. Bóg się o nas zatroszczy, jeśli będziemy robić to, co mówi werset 3. Ufaj Panu, polegaj na Nim, wspieraj się na Nim, bądź ufny i czyń dobrze. Dwie rzeczy. Ufaj Panu i czyń dobrze. Myślę, że to jest bardzo ważna informacja. Bardzo się ucieszyłam, kiedy wiele lat temu Bóg pokazał mi, że ufanie Bogu to jedno, ale my jesteśmy Jego współpracownikami i kiedy Mu ufamy, nie mamy siedzieć bezczynnie, czekając, aż Bóg zrobi wszystko, a my w tym czasie nie będziemy robić nic. Nie chcemy sami sobie wymyślać rzeczy i ich robić. Uznajmy, że to Bóg zaklaskał, dobrze? Nie chcemy sami sobie wymyślać rzeczy i ich robić, ale kiedy ufamy Bogu, powinniśmy mówić: Boże, tylko pokaż mi, co chcesz, żebym zrobił, a ja to zrobię. Wielokrotnie przekonasz się, że kiedy czekasz na swój przełom, Bóg użyje cię, żeby przynieść przełom komuś innemu. Powiem to jeszcze raz. Wielokrotnie, kiedy czekasz na swój przełom, czekasz na to, że Bóg zrobi coś w twoim życiu, czego ty nie możesz, Bóg chce cię wykorzystać, byś przyniósł przełom w życiu kogoś innego, kto sam sobie nie może pomóc. To mnie zawsze zadziwia, jak to możliwe, że jestem w sytuacji, w której sama sobie nie umiem pomóc, ale Bóg namaszcza mnie, bym poszła i pomogła komuś innemu. Boże, skoro mogę pomóc tej osobie, dlaczego nie potrafię sama sobie pomóc? Bo to nie jest Boży plan. On chce, żebyśmy pomagali sobie nawzajem.
Jest w tym wielka moc.
When we grow in God to the point where we can get ourselves off of our minds and not just constantly be thinking about us and actually purposely look for somebody else to be a blessing to.
Kiedy dorośniemy w Bogu do tego, żeby przestać nieustannie myśleć o sobie i świadomie zacząć rozglądać się za kimś, dla kogo możemy być błogosławieństwem.
If you have a problem, I can give you a 100% guaranteed answer for breakthrough.
Jeśli masz problem, daję ci 100-procentową gwarancję, że będziesz miał przełom, ale zaufaj Bogu i czyń dobrze.
Trust God and do good. Trust God and do good.
Zaufaj Bogu i czyń dobrze.
Now, I got this idea about these medicine bottles because I like visual things.
Pomyślałam o fiolkach z lekarstwem, bo lubię obrazować to, co mówię i jasne jest to, że Słowo Boże jest lekarstwem dla naszej duszy.
And it's very clear that the Word of God is medicine for our souls.
Wiemy, jak przyjmować lekarstwa dla naszego fizycznego ciała, ale musimy zrozumieć, jak potężne jest Słowo Boże.
We know how to take medicine for our physical body, but we need to see the Word of God for how powerful it is.
Nie pozwalaj sobie na czytanie jednego rozdziału dziennie, żeby tylko spełnić swój obowiązek i odhaczyć ten punkt na liście.
Don't ever just read a chapter in the Bible a day just to do your duty and check that off your list.
Traktuj Słowo Boże tak, jak na to zasługuje.
Go to the Word of God like it really is. It's Jesus.
To jest Jezus. To jest wola Boża.
It's the will of God.
To wskazówki, jak mieć wspaniałe życie.
It's instructions for how to have a great life.
Nawet nie zawracaj sobie głowy czytaniem go, jeśli nie zamierzasz go wypełniać.
Don't even bother reading it if you don't intend to do it.
Ale kiedy chcemy zmiany w swoim życiu, każdy tutaj, kto chce zmiany w swoim życiu, jeśli poważnie do tego podchodzisz i naprawdę chcesz tej zmiany, możesz się przekonać, że być może ta zmiana będzie musiała zajść w tobie.
But when we want a change in our life, anybody in here who wants a change in your life, if you're serious about wanting a change in your life, that may mean that there's going to have to be a change in you. You see, we're welcome to have a miracle and get our life changed, but what about when God says, well, I'd rather change you first?
Widzicie, my chcemy oglądać cuda i mieć cudownie przemienione życie, ale co będzie, jeśli Bóg powie, jednak najpierw chciałbym zmienić ciebie?
Because, you know, a lot of our problems are our own fault.
Bo widzicie, wiele z naszych problemów mamy z własnej winy.
You know that?
Wiecie o tym?
Last night I prayed for people that were sick or who had pain in their body, people who had something physically wrong with them.
Ubiegłej nocy modliłam się o chorych ludzi, którzy odczuwali ból w swoim ciele, o ludzi, którzy mieli jakieś fizyczne dolegliwości.
And there was 85% of the people that stood up.
I wstało 85% ludzi.
Now, it's obvious that it's not God's will for that many people in the body of Christ to be sick and not feel good.
Oczywiście, że to nie jest Bożą wolą, żeby tak wiele osób było chorych w ciele Chrystusa i nie czuło się dobrze.
We need energy.
Potrzebujemy energii.
Amen?
Musimy wstawać rano i czuć się dobrze i mieć determinację, żeby od czasu do czasu tupnąć nogą i nie pozwolić diabłu wchodzić nam na głowę, żeby Bóg mógł posłużyć się nami i pomóc komuś innemu.
We need to get up in the morning and feel good and be determined from the time we put our feet on the floor that the devil's not going to walk all over us and that God is going to use us to help somebody else. So when we pray, we're trusting God.
Kiedy więc już się pomodlisz, ufaj Bogu.
But then I said, how many of you
Potem powiedziałam, jak wielu z was już wie, że nie dbacie o siebie wystarczająco.
already know that you don't really take good care of yourself? At least 70% of the 85% put their hand up.
Przynajmniej 70% z tych 85 podniosło rękę do góry. Bóg jest Bogiem, który dokonuje cudów.
Now, God is a miracle-working God, but we can't just trust him.
Ale nie możemy Mu tylko ufać. Musimy również robić właściwe rzeczy.
We also need to do the right thing.
W każdym razie nie nauczam dzisiaj na temat życia w zdrowiu. Mówię tylko, że nie możemy tylko ufać Bogu.
Anyway, I'm not teaching on good health today, but I'm just saying we can't just trust God.
Musimy mówić, Boże, czy jest coś, co powinienem zmienić, żeby z Tobą współpracować?
We got to say, now, God, is there anything that you need me to change to cooperate?
So it's trust God and do good.
Tak więc mamy ufać i czynić dobrze, ale Słowo Boże jest lekarstwem.
But the Word of God is medicine. It's no different than like if I have a headache and I go take an aspirin.
Niczym się od niego nie różni. Jeśli biorę aspirynę, kiedy mam ból głowy, tak samo kiedy mam problem z zazdrością lub chciwością lub złością, mogę iść do Słowa i przyjąć trochę tego lekarstwa.
When I have jealousy or greed or anger, I can go to the Word of God and I can take some medicine.
To jest niezwykłe. Kiedy jestem naprawdę na kogoś wściekła i wiem, że to nie jest właściwe i chcę się z tym rozprawić.
And it's amazing, like if I'm really mad at somebody and I know it's wrong and I want to get over it, sometimes I can't just get over it.
Czasami nie potrafię, muszę przyjąć lekarstwo.
I have to take my medicine.
Otwieram więc Biblię, a znam Słowo wystarczająco dobrze, mogę więc znaleźć 5, 6, 7 wersetów na temat gniewu i Słowo dosłownie mnie uspokaja.
And so I will go, and I know the Word well enough, I can open it up to 5, 6, 7 scriptures about anger, and the Word will literally calm me down. Amen? And so we have one prescription, though, well, actually two, that fixes everything.
Mamy więc jedną receptę, a właściwie dwie, które leczą wszystko.
And the first one is trust God.
Pierwsza rzecz to zaufanie Bogu.
I don't care what kind of problem you have, the answer is trust God.
Nie ma znaczenia, jaki masz problem, odpowiedzią jest zaufanie Bogu. Nieważne, jaki masz problem, jeśli martwisz się o swoje dzieci, zaufaj Bogu.
No matter what your problem is, if you're worried about your kids, trust God. If you're worried about finances, trust God.
Jeśli martwisz się o swoje finanse, zaufaj Bogu i czyń dobrze.
And do good.
Oddawaj dziesięcinę i dawaj.
Tithe and give.
Nie, nie, nie.
Uh-oh, I don't want to talk about that. I just want God.
O tym nie chcę rozmawiać.
I just want a miracle.
Ja chcę doświadczyć cudu.
I need a financial miracle.
Potrzebuję finansowego cudu. A może kiedy potrzebujesz finansowego przełomu, powiesz: Boże, czy ja coś mogę zrobić?
Well, what if you need a financial breakthrough and you say, God, is there anything I can do? And he says, yeah, give this and thus and so money that you've got set aside for this, just sow that as a seed.
A on odpowie: tak, daj tyle i tyle, po prostu zasiej to jako ziarno. No nie wiem.
Well, all right, I won't talk about giving your money away very long.
No dobrze, nie będę zbyt długo mówić o rozdawaniu pieniędzy.
I know that makes the crowd nervous.
Wiem, że ludzie robią się wtedy trochę nerwowi. Mogę wam coś powiedzieć?
Can I tell you something? Giving is one of the best things that we can possibly do for ourselves.
Dawanie to jedna z najlepszych rzeczy, jakie możemy zrobić dla siebie samych. To jest najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić dla siebie samego.
I mean, it is the best thing that you can do for yourself. And let me tell you something.
Powiem ci coś. Bóg nigdy nie próbuje ci niczego zabrać.
God's not ever trying to take anything away from you. He's only trying to put you in a position where he can give more to you.
On tylko chce postawić cię w miejscu, gdzie będzie mógł ci dać więcej. Będę więc ufać Bogu i będę czynić dobrze.
So I'm going to trust God, and I'm going to do good. We don't have a problem that trusting God won't fix.
Nie ma takiego problemu, którego nie rozwiązałoby zaufanie Bogu, za którym idzie czynienie dobra.
And then follow it up with some do good, and you got a great package.
Masz wtedy wspaniały pakiet.
Now, just for the sake of those who haven't been here, maybe those who you haven't seen any of this on TV yet, this is a prescription for trust from Dr.
Mówię to ze względu na tych, którzy są tu pierwszy raz i tych, którzy nie widzieli nas w telewizji. To jest recepta na zaufanie od doktora Jezusa
Jesus, and it's prescribed to whosoever.
i jest ona przeznaczona dla każdego. Możesz brać tego tak dużo, ile potrzebujesz i tak długo, jak długo potrzebujesz.
You can take as many as you need for as long as you need, and you can have unlimited refills on this.
Możesz dostać nieograniczoną ilość. Nawet nie musisz dzwonić do lekarza, żeby wypisał ci kolejną receptę.
You don't even have to call the doctor to get this one refilled.
Możesz brać tyle, ile chcesz.
You can have as much as you want.
Muszę cię jednak ostrzec, że są pewne skutki uboczne.
However, I do need to warn you there are side effects.
Skutkiem ubocznym jest pokój, radość, równowaga,
The side effects are peace, joy, stability,
pewność i ogólnie rzecz biorąc lepsze zdrowie.
confidence, and just overall better health.
Potem, kiedy zaaplikujesz już zaufanie, wtedy przyjmij też porządną dawkę czynienia dobrze.
And then after you take your trust, then take a good dose of do good. Here they are right there. Do good.
Tutaj są czyń dobrze.
Amen? Dr.
Doktor Jezus, pacjent, ktokolwiek, dawkowanie, bierz ile chcesz.
Jesus, patient whosoever, take as many as you need.
Skutki uboczne.
Side effects, extreme happiness,
Najwyższe szczęście i nagrody w niebie.
and rewards in heaven. But you know, in order to trust God, there's something you got to do first, and that's decide to cast your care.
Ale wiesz, żeby zaufać Bogu, musisz coś zrobić najpierw.
<laughs> Because worry and trust just don't work.
Musisz postanowić, że odrzucisz swoje zmartwienia, ponieważ troska i zaufanie nie działają razem.
They kind of cancel each other out.
One się wzajemnie wykluczają.
Did you ever try to trust God while you worry at the same time?
Czy kiedykolwiek próbowałeś ufać Bogu, martwiąc się jednocześnie?
I have.
Ja próbowałam.
Dave lives by the scripture, cast your care.
Dave żyje zgodnie z wersetem zrzućcie swoje troski.
Everything for him is cast your care.
On na wszystko ma odpowiedź zrzuć swoją troskę.
And he didn't just learn that overnight.
Lecz on nie nauczył się tego w jednej chwili, nauczył się tego przechodząc przez różne rzeczy i ostatecznie dochodząc do miejsca, w którym zdał sobie sprawę, że zamartwianie się niczego nie rozwiąże.
He learned it by going through things and finally coming to the point where he just realized that worrying was not going to solve anything. Have any of you ever solved your problem worrying about it?
Czy ktokolwiek z was rozwiązał jakiś problem, tylko martwiąc się o niego?
So I wish that I had a little magic thing that I could preach to you and say, now, if you hear this, you'll never worry again.
Chciałabym mieć jakąś magiczną moc, by móc powiedzieć, teraz, skoro już o tym usłyszałeś, już nigdy nie będziesz się martwił.
But the truth is I don't think we will ever stop worrying until we come to the point where we realize that we are just not smart enough to solve our own problems.
Prawda jednak jest taka, że nie przestaniemy się martwić, dopóki nie dojdziemy do miejsca, w którym zdamy sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy wystarczająco mądrzy, by rozwiązać swoje własne problemy i że bez względu na to, jak dużo będziemy się o nie martwić, to nie rozwiąże naszych problemów.
And that no matter how much we worry about them, which means to revolve them over and over and around and around in your mind, that no matter how much we do that, it's not going to solve our problems. You say, well, I can't help it, I just worry.
Mówisz, nic nie mogę na to poradzić, po prostu się martwię. Nie mów, że nie możesz nic na to poradzić.
Don't say you can't help it.
Powiedz, z Bożą pomocą mogę zrobić wszystko, czego On ode mnie oczekuje.
Just say, with God's help, I can do whatever he wants me to do.
Skoro Bóg mówi nam, żebyśmy się nie martwili, w takim razie musi być jakiś sposób, żeby się nauczyć, jak żyć bez zmartwień.
If God tells us not to worry, then there must be a way that we can learn how to live and not worry. Some parents think it's their duty to worry about their kids.
Niektórzy rodzice myślą, że powinni się martwić o swoje dzieci. Myślisz, że nie jesteś dobrym rodzicem, bo się nie martwisz o dzieci.
You don't even think you're a good parent if you don't worry about your kids.
Cóż, jeśli 25% czasu poświęcasz na martwienie się i ufasz Bogu, On się nimi zajmie.
Well, if you just spent 25% of the time worrying, trusting God, he would take care of them. We have 4 grown children and
Mamy czwórkę dorosłych dzieci i 11 wnucząt.
11 grandchildren, and I spend time worrying about my kids.
I ja też martwię się o moje dzieci. I wiesz co? To naprawdę wygląda komicznie, gdy patrzę wstecz i widzę, jak Bóg rozwiązał sprawy, które wydawały mi się wielkimi problemami.
And you know what? It's really comical when I look back now and see how God just worked everything out that I thought was such a problem.
Wszystkie służą Bogu.
I mean, they're all serving God.
Wszystkie moje 11 wnucząt służy Bogu.
All 11 of my grandchildren are serving God. 5 of my grandchildren are here this weekend.
Piątka z nich jest tutaj w ten weekend.
And
Mówię ci, za każdym razem, gdy czujesz pokusę, by się martwić, otwórz swoje usta.
I'm just telling you, every time you're tempted to worry, open your mouth. Everybody say, open my mouth.
Niech wszyscy powiedzą, otwieram swoje usta.
Open your mouth and say, I trust you, God. I trust you.
Otwórz swoje usta i powiedz, ufam Ci, Boże, ufam Ci.
Show me something I can do to be a blessing to somebody else.
Pokaż mi, co mogę zrobić, by być błogosławieństwem dla kogoś innego.
You know, the best way to keep your mind off your problems is to look for somebody else that you can be a blessing to.
Widzisz, najlepszym sposobem, żeby nie zajmować się zbytnio swoimi problemami, jest poszukanie kogoś, dla kogo możesz być błogosławieństwem.
I can tell you while I'm here preaching to you today, I'm not worried about anything.
Dzisiaj nie martwię się niczym.
I got something better to do. I'm trying to help other people learn how not to worry.
Mam coś lepszego do roboty. Pomagam ludziom, jak się nie martwić.
Cast all your care on him, for he cares for you.
Zrzućcie wszystkie swoje troski na Niego, bo On troszczy się o was.
1 Peter 5, 6 and 7 says, humble yourself under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you, casting all your care on him.
1 Piotra 5, 6, 7 mówi, uniżcie się więc pod potężną ręką Boga, aby was wywyższył w odpowiednim czasie. Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, czyli tak naprawdę uniżamy się mówiąc, nie będę się martwił, ponieważ nic, co robię, nie rozwiąże moich problemów.
So really the way we humble ourselves is by saying, I'm not going to worry because nothing I do is going to fix my problem.
Zamiast się martwić, zrzucę moją troskę na Boga.
Instead of worrying, I'm going to cast my care on God. Amen? Now, can you really trust God?
Czy naprawdę potrafisz zaufać Bogu?
Yeah, some of you are saying, yeah, that's the spiritual answer to give.
Tak. Niektórzy z was mówią tak. Tak brzmi właściwa duchowa odpowiedź, prawda?
But you know what? We all have times where we wonder, is God really going to come through for me?
Wszyscy czasami się zastanawiamy, czy Bóg zadziała w mojej sprawie, czy mogę Mu zaufać, czy muszę mieć jakiś plan awaryjny?
Can I really trust God? Or do I need to have a backup plan? Anybody know what I mean by the backup plan?
Wiecie, co mam na myśli, mówiąc o planie awaryjnym? A jeśli Bóg nie zadziała wystarczająco szybko, jak długo jestem gotowy czekać?
And if God doesn't come through quick enough, how long am I prepared to wait?
Widzicie, to jest nasz wielki problem. Modlimy się do Boga, żeby nam pomógł, a po 2 tygodniach znów wszystko bierzemy w swoje ręce.
See, this is our big problem. We pray and, oh, we're going to wait for God to help us. And after 2 weeks now, we've taken back over again. And we spend our whole life just casting our care and taking it back, casting our care and taking it back.
Przez całe nasze życie zrzucamy nasze troski i znów je bierzemy na siebie. Zrzucamy i bierzemy. Prosimy Boga, żeby zbawił tych, których kochamy, a za tydzień obmyślamy sprytnie plany, jak ich zbawić.
We ask God to save our loved ones, and then next week we're trying to find nifty ways to save them. And can we really trust God?
Czy naprawdę potrafimy zaufać Bogu?
Well, I've got a good answer for you.
Mam dla ciebie dobrą odpowiedź.
At least I think it's good.
Przynajmniej tak myślę. To czy potrafisz, czy nie potrafisz zaufać Bogu, jest zależne od tego, czy próbujesz nakłonić Go, by dał ci to, czego ty chcesz, czy to, czego On chce.
Whether or not you can trust God depends on whether or not you're trying to get him to give you what you want or what he wants. Yeah, it'll take a while for that to sink in.
Tak, trzeba to przetrawić, pozwólcie, że powtórzę.
Let me say it again.
To czy jesteśmy w stanie zaufać Bogu, czy nie, zależy od tego, czy da nam to, czego chcemy,
Whether we can trust God or not depends on whether we're trusting him to give us what we want or trusting him to give us
czy ufamy, że da nam Jego doskonałą wolę w Jego odpowiednim czasie i w Jego doskonały sposób.
his perfect will in his perfect timing, in his perfect way. We're very good at telling God what we want.
Jesteśmy dobrzy w mówieniu Bogu, czego my chcemy. To nic złego.
And there's not a problem with that.
Biblia mówi, nie macie, bo nie prosicie.
The Bible says you have not because you ask not.
Proście o to, czego chcecie, proście o to, czego potrzebujecie.
Ask for what you want, ask for what you need.
W moim życiu bywały sytuacje, kiedy odkryłam, że to, co wydawało mi się, że chciałam, tak naprawdę w ogóle nie było tym, czego chciałam.
But there are times in my life where I found out that what I thought I wanted really wasn't what I wanted at all. And I would go through times of being really upset because God wasn't giving me what I wanted.
Czasami byłam naprawdę zła, bo Bóg nie dawał mi tego, co chciałam, a później dziękowałam Bogu za to, że nie dał mi tego, o co Go prosiłam.
And then later on, I found myself thanking God that he didn't give me what I wanted. So you can trust God if you will trust him for his perfect will in your life and say, God, if that turns out to be what I want, yippee, yippee, I'm happy.
Możesz więc zaufać Bogu, jeśli ufasz, że wypełni się Jego doskonała wola w twoim życiu. I możesz powiedzieć: Boże, jeśli okaże się, że tego chcę, będę szczęśliwy, ale jeśli tego nie chcę, w takim razie
But if it's not what I want, then I want what you want more than I want what I want.
pragnę tego, co Ty, Panie.
Come on, are you at that place today?
Czy jesteś dzisiaj w takim miejscu?
No matter how bad you want something, are you willing to say, God, if what I want is not what you want, then please don't give it to me.
Bez względu na to, jak bardzo czegoś chcesz, jesteś w stanie powiedzieć: Boże, jeśli chcę czegoś, czego Ty nie chcesz, nie dawaj mi tego, proszę.
Come on.
Nauczę was nowego sposobu modlitwy. Boże, jeśli modlę się o coś, co nie jest Twoją wolą, wiecie już, że w tym słowie zawiera się dużo rzeczy.
I'm going to teach you a new way to pray. God, if what I'm praying for is not your will. Now, there's a lot of things covered in the Word that we already know.
Nie musisz się modlić: Boże, czy Twoją wolą jest zbawić moje dziecko?
You don't need to pray, well, God, is it your will to save my child? We know that's God's will.
Wiemy, że to jest Bożą wolą.
But there's a lot of things that aren't specifically covered in the Word of God.
Jest jednak wiele rzeczy, o których Słowo Boże nie wspomina konkretnie.
You could be asking for a promotion on your job, and it may be not what God wants for you.
Możesz prosić o awans w pracy, a może Bóg tego nie chce w twoim przypadku. Dlaczego nie miałby tego chcieć? Nie wiem.
Well, why wouldn't he want it?
Nie jestem Bogiem. Wiecie, mój
Well, I don't know. I'm not God. You know, my husband years ago was offered a promotion on his job, and he turned it down.
mąż wiele lat temu otrzymał propozycję awansu w pracy, ale ją odrzucił.
And I thought he'd lost his mind.
Ja myślałam, że stracił rozum. Dlaczego to odrzucasz?
Well, why would you turn it down?
Nie chcesz awansować?
Don't you want to be promoted? I didn't say it like this, but I was thinking, don't you want to be more important?
Nie powiedziałam tego w ten sposób, ale pomyślałam, nie chcesz być kimś ważniejszym? Nie chcesz mieć tytułu?
Don't you want to have a title? He said, listen, I've watched guys who have that position, and they don't make that much more money, and they're gone from home all the time, and all they have is a lot more responsibility, and I don't want that.
Odpowiedział, posłuchaj, przyglądałem się ludziom, którzy byli na tym stanowisku i wcale nie mieli dużo więcej pieniędzy. Cały czas są poza domem i jedyne, co mają, to większą odpowiedzialność, a ja tego nie chcę. On tego nie chciał.
That's not what he wanted. Well, it's a good thing he didn't take that, because God had another plan for him, which was what we're doing now.
Dobrze, że tego nie przyjął, bo Bóg miał inny plan dla niego, czyli to, co robimy teraz. Tylko dlatego, że Bóg nie daje ci tego, czego chcesz, kiedy tego chcesz.
Just because God doesn't give you what you want when you want it.
Musimy nauczyć się ufać Bogu na każdym kroku tej podróży i niektórzy z was teraz są w jakiejś sytuacji, której nie rozumiecie.
We need to trust God every step of the way. And some of you are in some situations right now where, man, you do not understand. You just don't get it. And I said last night, and I'll say it again, we live life forward, but we understand it backward.
Powiedziałam to wczoraj i powiem to ponownie. Żyjemy patrząc przed siebie, ale rozumiemy życie patrząc wstecz.
Amen?
When God first called us in the ministry or called me to teach, I quit a full-time job that I had so I'd have time to study.
Kiedy Bóg po raz pierwszy powołał nas do służby i powołał mnie do głoszenia, zrezygnowałam z pełnoetatowej pracy, którą wtedy miałam, żeby mieć czas na studiowanie.
Our bills were more than our income, and I was petrified. I mean, I had that little devil sitting on my shoulder, screaming in my ear all the time, what have you done?
Nasze rachunki przewyższały nasze zarobki i byłam przerażona. Na moim ramieniu siedział taki mały demon i cały czas wrzeszczał mi do ucha.
What have you done? We needed a miracle every month just to pay our bills.
Coś ty zrobiła, coś ty zrobiła.
And I was so sure that because I'd made this great sacrifice,
Potrzebowaliśmy cudu co miesiąc, żeby móc opłacić rachunki.
that just amazing, miraculous things would happen in our finances.
I ja byłam pewna, że skoro ja byłam zdolna do takiego wielkiego poświęcenia, niezwykłe, cudowne rzeczy będą się działy w naszych finansach.
Surely if I made this sacrifice,
Skoro ja się tak poświęcam, skoro jestem taka dobra, Bóg będzie czynił cuda.
surely if I'm so good, then God will do miracles. It's really hard for us when we're doing what's right, and even sometimes sacrificially doing what's right, and it still doesn't seem like God's doing anything.
Jest nam bardzo trudno, kiedy robimy to, co słuszne, a nawet czasem poświęcamy się dlatego, a jednak wydaje się, że Bóg nic nie robi.
For 6 years, not 6 weeks or 6 days, for 6 years.
Przez 6 lat, nie 6 tygodni czy dni, ale przez 6 lat.
We had to have a miracle every month just to pay our bills.
Potrzebowaliśmy cudu co miesiąc, żeby opłacić nasze rachunki.
I was shopping at garage sales for my kids' clothes, studying the Word, teaching my little home Bible study, and telling people how God wanted to bless them financially.
Kupowałam używane ubrania dla moich dzieci, studiowałam słowo. Nauczałam na naszym małym domowym studium biblijnym i mówiłam ludziom, że Bóg chce ich błogosławić finansowo.
Kept tithing, kept giving, kept serving, year after year <laughs> after year after year.
Oddawałam dziesięcinę, dawałam ofiary, służyłam rok za rokiem, rok za rokiem, rok za rokiem.
I did not understand.
Nie rozumiałam.
It did not make any sense to me at all.
To nie miało dla mnie sensu. Jestem pewna, że niektórzy z was są teraz w takim miejscu.
And I bet some of you are right there right now.
Niektórzy z was dają więcej niż daliście w całym swoim życiu, a jednak wydaje się, że macie mniej niż kiedykolwiek mieliście.
Some of you are giving more than you've ever given in your whole life, and it looks to you like you've got less than you've ever had. <laughs> Don't you back off of your commitment.
Nie rezygnuj ze swojego postanowienia.
That's exactly what the devil wants you to do.
Właśnie tego chciałby diabeł. Czasami musimy robić to, co słuszne przez długi czas, zanim będziemy oglądać właściwe rezultaty.
Sometimes you have to do what's right a long time before you get a right result. Well, I don't understand.
Nie rozumiem.
Well, you know what? I didn't understand either why it took so long for God to give us a breakthrough in our finances, but I know now.
Wiesz co? Nie rozumiałam, dlaczego tak długo Bóg nie dawał nam przełomu w finansach. Ale teraz wiem.
I didn't understand then, but I know now.
Wtedy nie rozumiałam, ale teraz wiem.
God was teaching me how to trust him for every little thing that I needed.
Bóg uczył mnie, jak Mu ufać w każdej małej rzeczy, jakiej potrzebowałam.
And I didn't know then.
Wtedy nie wiedziałam. Wszyscy klaszczą i cieszą się, kiedy mówię, że mój program telewizyjny jest wyświetlany w 2/3 świata.
I mean, everybody claps and cheers when I say I'm on television in two-thirds of the world. Well, do you have any idea what that costs?
Ale zdajecie sobie sprawę z tego, ile to kosztuje? Oni nie mówią, jest pani taką miłą osobą, damy pani ten czas za darmo.
They're not just saying, you're a nice lady, we're going to give you this time free.
I przez tamte 6 lat Bóg mnie uczył, jak funkcjonować dzisiaj.
And those 6 years is when God taught me how to do these years.
Come on, you don't know what God has planned in your future,
Nie wiesz, co Bóg zaplanował dla ciebie w przyszłości,
but I can tell you, whatever you're going through now, you're getting experience for what you're going to do later.
ale mówię ci, przez cokolwiek teraz przechodzisz, zdobywasz doświadczenie potrzebne w tym, co będziesz robić potem.
Amen? And boy, I look back now and I'm so glad that I didn't throw in the towel and say, well, this is not working, this is not fair, this is not right.
Patrzę teraz wstecz i tak bardzo się cieszę, że nie rzuciłam tego, mówiąc, to nie działa, to nie fair.
I'm just going to go back to work and get myself a job, and if I don't have time to study, then I just won't study.
Tak nie powinno być, wrócę do pracy, znajdę sobie jakąś pracę, a jeśli nie będę miała czasu na studiowanie, po prostu nie będę studiować.
I needed those years of study, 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 and I needed to have to apply the word practically to my life.
Potrzebowałam tych lat studiowania, studiowania. Potrzebowałam praktycznego stosowania tego słowa w moim życiu.
Come on.
To ci nic nie pomoże, jeśli wiesz o czymś w swojej głowie.
It doesn't do you any good to just know something in your head. You got to know it by experience.
Musisz to wiedzieć na podstawie swojego doświadczenia.
Jesus is looking for workers with experience.
Jezus szuka pracowników z doświadczeniem.
We need to have experience.
Potrzebujemy doświadczenia.
We need to experience the faithfulness of God.
Musimy doświadczać wierności Boga.
We need to experience God providing for us miraculously.
Musimy doświadczać, że Bóg w ponadnaturalny sposób zaspokaja nasze potrzeby.
Some of the best times in my life, some of the things that I treasure the most is looking back
Najlepsze chwile mojego życia, te momenty, które najbardziej sobie cenię, to wspominanie tego, co Bóg robił dla nas przez te 6 lat.
at some of the things that God did for us during those 6 years. I wouldn't even bother trying to tell you right now, but they were just like so sweet and so amazing.
Nie będę wam teraz opowiadać, ale to były tak cudowne i zaskakujące rzeczy.
And all I can tell you is I didn't get everything I wanted, but I got everything I needed.
I mogę wam powiedzieć, że nie dostałam wszystkiego, czego chciałam, ale dostałam wszystko, czego potrzebowałam.
God is faithful.
Bóg jest wierny.
He's faithful.
On jest wierny.
And trusting God is often a stretch.
I ufanie Bogu często nas rozciąga. Pytałam wczoraj, macie już rozstępy od rozciągania?
And I said last night, do you have stretch marks? Are there any marks in your life of having to stretch yourself to hang on to God?
Czy w waszym życiu są już jakieś ślady spowodowane tym, że musieliście się rozciągnąć, żeby trzymać się Boga?
It's good for us.
To jest dla nas dobre. Nigdy tak naprawdę nie przekonasz się, czy ufasz Bogu, dopóki nie zrobisz kroków wiary i nie zdobędziesz doświadczeń z Bogiem.
You never really going to know for sure if you can trust God till you step out in faith and have some experience with God.
Nie da się ufać Bogu i martwić jednocześnie.
Well, we can't trust God and worry at the same time.
Chcę cię zachęcić, byś zrzucił swoje troski na Boga i uwierzył, że On działa na twoją korzyść, nawet jeśli tego nie widzisz.
Let me encourage you to cast your care on God and believe that He is working behind the scenes on your behalf.